Wojskowy Sebek melduje się na służbie. Słuchajcie, dzisiaj będzie wielki pojedynek. Pokłóciłem się z tym panem. Ten pan ma na imię Alek, słuchajcie. I mnie bardzo zdenerwował i będę go dzisiaj atakował. Będziemy robili wojnę. Wojnę na Smilelandii. Zobaczymy, kto tą wojnę wygra. Jak widzicie, u mnie w tle są czołgi z tyłu, widzicie? Tam jest moja baza, a tam jest Alka baza. No i będziemy się nawalać. Zobaczymy, kto będzie lepszy. Przygotujmy pułapki. Ty swoje, ja swoje. Zobaczymy, które będą lepsze. A wy, widzowie, na sam początek zostawcie łapeczkę w górę, żeby, żeby, żeby lepiej było, żeby się udało i żebyśmy wygrali, widzowie, jeżeli jesteście za mną. Także klikajcie łapeczki, a my, Alek, rozejdźmy się do swoich baz i zacznijmy e, się nawalać.
Okej.
To znaczy, nawalać się zaczniemy za dziesięć minut. Mamy dziesięć minut na przygotowanie pułapek e, i ustawienie wszystkiego, także bierz się do roboty.
Dobra, ja to wygram, idź tam do siebie.
Możemy rozwalać Smilelandię. To co?
Ja to wygram, do siebie tam już idź, bo nie zdążysz.
No, zobaczymy, zobaczymy, kto to wygra. Taki mądry bym nie był.
No, no.
Dobra, dobra, ja już idę do siebie. Ja jestem wojskowy Sebek, on jest wojskowy Alek, ale on nawet hełmu nie ma. Ja mam wszystko, ja mam wszystko i kuloodporne. Także nic mi się nie stanie. Słuchajcie, ja też broń przygotowałem. Ogólnie to możemy wyścig zrobić do mojej tajnej bazy. Ona jest tam, słuchajcie, i zróbmy wyścig na subskrybera. Kto będzie szybszy? Wy klikający subskrypcję, czy ja tam dobiegający? Zaczynamy za trzy, dwa, jeden i startujemy szybko, szybko, będę pierwszy, będę pierwszy! Ci, co nie kliknęli jeszcze subskrypcji, to mają pecha! Wygrałem! <laughs> Ha, ha, ha. Tak jest! Jestem mistrzuniu, mistrzuniu, normalnie zostałem wojskowym, elegancko, ładnie, pięknie. No i słuchajcie, tak wygląda moja tajna baza. Znaczy tajna baza. Ona jest po prostu bazą wojskową. Bazą wojskową, która będzie mnie chronić. Tutaj mamy jeden czołg po prawej stronie, jest naprawdę wielki i do niego najlepsze jest to, że można wsiąść i nim jechać. Patrzcie, steruję lufą na przykład, a nie. Teraz czymś innym steruję. Czekajcie, wejdę tutaj normalnie, tak żeby mógł, móc jechać. Nie wiem, bo tu są trzy miejsca generalnie. E, te, te, ten czołg jakoś nie działa, ale dobra, spokojnie, mamy też inne, inne pojazdy, które nam będą pomagać w tym, tylko jeszcze nie są wyciągnięte. Tutaj mam skrzyneczkę, ta skrzynka jest z różnymi blokami. Te bloki mogę wykorzystać do tego, żeby zrobić na Alka pułapkę, także zaraz się weźmiemy, ale na sam początek wejdę do tej bazy i wam pokażę, jak ona wygląda w środku. Także chodźmy tutaj, patrzcie się, ile mamy broni. Normalnie, wyrzutnie, armatnice. Ja to wszystko sam przygotowywałem, przecież ja Alka rozniosę, rozniosę go już nie będzie. Tylko strasznie ciemno w tej bazie. No ale cóż, dobra, tu są ciemne bloki, nic nie będę mówił, tu mam jeszcze więcej broni i mam ogólnie w tej tajnej bazie trzy piętra, po których można wchodzić za pomocą drabinki. Zobaczcie, jestem na kolejnym piętrze, tu mam kolejne bronie, na każdym piętrze mam coś przygotowane, także możemy wyjść na samą górę i zobaczcie, będziemy atakowali z góry. Z tego co wiem, to Alek nie ma takiej bazy wojskowej. Oj, nie ma, on ma dużo słabszą, także mamy przewagę. Słuchajcie, tu za mną znajduje się wulkan, który kiedyś wybuchł, ale jest już ugaszony.
Woda się leje z niego, więc jest wszystko w porządku. Słuchajcie, możemy iść i się zajmować w końcu tymi czołgami. Tylko gdzie ja je miałem postawione? Czekajcie, gdzieś tu powinno... O, tutaj, tutaj jest skrzyneczka i tu w tej skrzyneczce mam pełno itemów, które mi będą pomagały normalnie, żeby wygrać z Alkiem. Także weźmy sobie tu spodnie, hełm, jakaś zbroja, dobra, to mi się może przydać. Mieczyk, mieczyk nie wiem, czy mi się przyda, ale w razie W sobie go wezmę. Dobra, woda, lawa, to na pewno mi się przyda. Mogę wziąć po osiem wiader albo po sześć, tyle powinno wystarczyć. Dobra, zostawmy to. Tutaj jeszcze mamy różne czołgi, zaraz wa- wam je pokażę. Normalnie je rozstawię dookoła tej bazy wojskowej. Tu lasery też rozłożymy, spajki, spajki będą bardzo mocnym czymś, żeby on przez to nie przeszedł po prostu. Także dobra, mamy lasery, mamy to, T N T też weźmy. Na razie kompas mi nie będzie potrzebny, łuka też nie biorę, też mi nie będzie raczej na razie potrzebny i to sobie odłożę, później sobie ubiorę. Także rozłóżmy sobie czołgi różne. Zobaczcie, tu mamy jeden czołg, tam mamy drugi i teraz mogę postawić coś takiego. To na przykład nawala bardzo, bardzo mocno. To jest mocniejsze niż broń. Słuchajcie, to się podczepia do ciągnika albo do, do jakiegoś auta, wsiadasz do tego, sterujesz i strzelasz. Chociaż ja teraz strzelać nie będę, bo, bo na razie jeszcze wojny nie rozpocząłem tutaj w Minecrafcie, także na spokojnie. Dobra, jedno już jest rozstawione, to rozstawmy jeszcze jedno. To jest jeszcze mocniejsze. Słuchajcie, od tego, co postawiłem, to jest dwa albo trzy razy mocniejsze. To postawmy tutaj. Alek będzie nadciągał do mnie przez ten most. Ja do niego też, ale z tamtej strony. Także y, musimy być przygotowani, bo nie wiem, kto pierwszy dojdzie, nie? Ja ogólnie pójdę na środek, jak już się to będzie zaczynać, to pójdę na środek i mu o tym powiem. Nie będę taki, że go zaatakuję znienacka. Także na spokojnie, na spokojnie połóżmy teraz kolejny czołg. Kolejny czołg może stać, nie wiem, w tym miejscu, tak żeby nie przeszkadzał i dało się nim wyjechać normalnie. Okej, to jest dosyć duży czołg, zobaczcie, dosyć ogromny i z przodu ma coś takiego, nie wiem, to jakieś zabezpieczenie od czegoś. Tutaj ma lufę, będziemy strzelać, naprawdę będzie wielka, wielka wojna w tym Minecrafcie. Także czekajcie, wezmę łopatę, idziemy rozlać lawę i wodę. Zróbmy na niego jakieś przeszkody, żeby mu przeszkodzić tutaj dojść. Także ja się biorę za robotę, weźmy tutaj to, rozbijmy, o, elegancko. Dajmy tutaj lawę, rozlejmy. Dobra, dwa wiaderka powinny wystarczyć, jedno i drugie. Okej, lawa się rozlewa, superancko, może jeszcze trzecie wiaderko na środku, a żeby więcej było, dobra, elegancko, teraz jest elegancko. Teraz dajmy wodę, wodę na przykład w tym miejscu. Wiecie, jak czołg wpadnie do wody, to może mieć problem. Jak będzie miał elektronikę na dole, to już dalej nie pojedzie. Elektronika się zaleje i czołg stanie w miejscu. No i co, trudno się mówi, nie? Ale jak nie będzie miał czołga, dobra, tutaj weźmy też trzy wody i wtedy przed tą wodą jeszcze damy lasery. Lasery są o tyle mocne, że rozwalić powinny go na hita. Może, może to mi pomoże. Albo czekajcie, zrobimy to przed moją tajną bazą. Tak w razie W postawmy te lasery gdzieś, gdzieś o tutaj. Dobra, to będzie w porządku. Jeszcze T N T będę miał do wykorzystania, tylko czekajcie, bloków potrzebuję. Bloki na przykład weźmy drewniane, dobra, cyk, fuch, okej.
Idziemy teraz rozkładać lasery. Lasery połóżmy tutaj za drzewem, hop, siup i jeszcze raz, dobra. Trzy lasery, okej, tutaj i gdzieś w tym miejscu jeszcze, żeby ta maszynka normalnie mogła strzelać, dobra, będzie w porządku. I teraz musimy je tylko podpiąć. Podpinamy je i wszystko gra, i wszystko gra. Tylko trzeba je podpiąć, to chwilę zejdzie, bo ja normalnie tutaj muszę myszką celować, ale daję radę. Elegancko, dobra, cyk, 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 okej, to podpinamy do tego, tutaj kładzie. Ej, padłem przez przypadek, rozwaliłem się o swój własny laser. Widzieliście? Mówiłem, że jest mocny. Dobra, odrodzenie. Ja się pojawiłem, czekajcie. O, przed bazą wojskową. O, dobra, w porządku. No i widzicie, pokazałem wam przy okazji, jaki ten laser jest mocny. On mi trochę zanika, ale on cały czas tutaj będzie. Jeszcze jeden musimy podłączyć i nie możemy do niego wejść, bo normalnie to nas rozwali. Okej, to powinno go przetrzymać. Normalnie wjedzie tutaj czołgiem, to ten czołg zostanie przecięty. Ten laser jest tak mocny, że przetnie normalnie taki duży czołg, także jest naprawdę, zaufajcie mi, mocny. Teraz rozłóżmy T N T. T N T dajmy na moście, gdyby on jechał, czekajcie, podejdźmy tutaj, wykopmy gdzieś tutaj, damy, połączymy to jakoś, albo nie, z krzesiwem podbiegnę, po prostu podbiegnę z krzesiwem i to podpalę, a co tam, będę się bawił. Dobra, bierzemy łopatę, wykopujemy, cyk, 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 coś takiego, przez całą długość, okej, w porządku, ten cały most się rozwali, jak on tutaj będzie jechał. Będę czekał tutaj na niego, podpalę i ucieknę. On nie będzie wiedział, o co chodzi, dobra? Coś takiego, coś takiego, coś takiego. Tutaj pełno T N T. <laughs> Ej, to naprawdę będzie dobre. To będzie genialne, okej? Tu zakryjemy. Jeden musimy zostawić. To z tej strony. Myślę, że z tej strony on nie będzie tego widział. Okej, wiadra już mogę powyrzucać. Raczej mi się nie przydadzą. Dobra, wiaderka już poleciały. Czekajcie, co ja jeszcze tu mogę wyrzucić? Wiaderko kolejne, wiaderko kolejne. I tutaj jeszcze mam takie wozy, które mogę rozłożyć. Dobra, to weźmy się za robotę. Rozłóżmy je koło mojej bazy wojskowej. No i co? Będziemy zaczynali. Tutaj w tym miejscu postawię tą maszynę, którą trzymam teraz, a tą maszyną jest normalnie e, taki, jakby wam to powiedzieć, motor, ale trzyosobowy, nie? Ta, patrzcie się na to. To jest motocykl, można usiąść tutaj na miejscu kierowcy, można usiąść na miejscu pasażera, jak i tutaj o, w tym koszyku. W koszyku też można siedzieć i trzy osoby normalnie się mieszczą. E, teraz rozłóżmy ciężarówkę. Ciężarówkę połóżmy gdzieś w tym miejscu, żeby nie dać mu możliwości wjazdu do mojej tajnej bazy wojskowej. Także rozłożę ją tutaj. Jeszcze dwóch, dwóch gości tu mamy z wojska. Oni będą pilnować i będą strzelać. Elegancko, o to chodziło. Dobra, i tu jeszcze jeden pojazd. Ten jeden pojazd możemy rozłożyć gdzieś w tym miejscu i powiem wam, że robi się naprawdę superancko. Dobra, ja myślę, że już będziemy gotowi, chyba że jeszcze jakieś spajki rozłóżmy. Dobra, mam w sumie takie deski, mam to, no to mogę porozkładać. To szybko idziemy rozłożyć gdzieś przed wjazdem, żeby miał problem wjechać. Nie wiem, w tym miejscu? W tym miejscu myślę, że będzie ok.
Tu jedne, tu drugie i tu gdzieś trzecie, tak, żeby, wiecie, nie będę w rządku stawiał, żeby naprawdę utrudnić mu tego całkowicie. Nie będę taki, tutaj spajki porozkładam, cyk fuch, cyk fuch, o, dużo spajków, tak, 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 tak. Dobra, super, będą go biły te spajki, nie przejedzie, no i super, super, tutaj już mamy T N T, kolejną pułapkę, czyli uważam, że zakończyłem. Wszystkie pułapki są już gotowe, zrobione, a więc tak, idźmy do tajnej bazy, przygotujmy się, weźmy się, ubierzmy, mam diamentowy strój, mam też e, wszystkie bronie, także wezmę je i idę po Alka. Idę po Alka albo pojadę tam tym samochodem może, to będzie też dobre, dobra, pojadę tam samochodem, e, tylko wezmę wszystkie bloki, te co nie potrzebuję to poodkładam, poczekajcie, coś ja jeszcze tutaj mam ciekawego? Nie, tylko wezmę sobie strój, okej, taki strój, ubierzmy go sobie, cyk fuch, cyk fuch, cyk fuch, ej, teraz jestem diamentowym, normalnie wojskowym sepkiem, fajnie, da, dosyć fajnie pasuje i powinno być wytrwałe, ta zbrójka powinna mnie ochronić przed jakimiś broniami, nie broniami, także wiecie, on też ma bronię, więc muszę się zabezpieczyć, co nie? Także ja biorę najgrubszą artylerię, bierzemy tu normalnie takie, o, <laughs> on będzie zaskoczony, bo on czegoś takiego na pewno nie ma, armaty takich mocnych, także na razie sobie bronię wybieram, bardziej te wojskowe, o, eleganckie, armaty też są wojskowe, więc je zostawię, krzesiwo muszę zostawić, okej, jeszcze armaty sobie tutaj poprzestawiam, superancko, elegancko, to mogę odłożyć, to mogę odłożyć, to też, lawa mi już nie będzie potrzebna, woda, kilof, no i co, możemy zaczynać chyba, albo kilof sobie zostawię, e, ten mieczyk mi nie będzie raczej potrzebny, no i co, idziemy? Idziemy na wojnę? Idziemy? Widzowie, jesteście gotowi? Bo jestem przygotowany, już mogę iść, e, tak jest, drze się do was, ale e, wiecie co, ja, ja, ja się cieszę, się cieszę, że wygram z Alkiem i będzie super. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, że z nim to wygram. Dobra, przestawiam jeszcze sobie tą broń, no i chodźmy, chodźmy, zaczynajmy tą wojnę! Zamykamy tutaj, o, elegancko, drzwi, drzwi, halo, zamykać się, o, dobra, zamknęły się, super, idę do niego z buta, na razie czołgi zostawiam, za chwilę do niego pojedziemy i czołgami, zobaczycie, będzie fajnie, także rozpoczynamy wojnę! Alek, chodź tu! On jeszcze nie słyszy, bo ma wy, wy, wyciszone po prostu głośniki, czy słuchawki, a my do niego idziemy, zobaczymy, jak on się przygotował. Uuu, widzę T N T! On chce rozwalić swoją tajną bazę? Halo, halo, dzień dobry!
Halo, Sebek, <clears throat> siema, siema, siema.
Dzień dobry, Alek, Alek, mam prośbę, słuchaj, włącz regenerację życia, dobra? Żebyśmy mieli to utrudnione i żebyśmy nie musieli jeść normalnie.
Dobra.
Alek włączy regenerację życia. Regeneracja życia będzie się, o właśnie, regeneruje mi się życie.
Już jest włączona.
Je, tak jest. Słuchaj, e, słuchaj, zaczynamy, zaczynamy pojedynek, chodź tutaj do mnie. Gdzie ty jesteś?
Dobra, e, to czekaj, czekaj, ja muszę tu sobie schodki zrobić.
Co ty masz za lasery zrobione?
E, cyk, dobra.
Ej, chłopie, No przecież ja tu nie przejadę żadnym czołgiem.
No, ale chyba o to chodzi, nie? Żebyś nie przejechał, taka zabezpieczenie, no słuchaj.
No tak, ale to miały być takie zabezpieczenia, gdzie przejadę, wiesz o co chodzi?
Ta, ta, chciałeś po prostu za łatwo, dobra, co, co chcesz? Już pojedynek zaczynamy?
Nie no, ej, ja tam nie... Dobra, może czołgiem przejadę przez te lasery. On ma takie same lasery jak i ja, ale ja nie rozkładałem. Ja rozłożyłem je tak, że, żebyś mógł przejechać. To jest nie fair, dobra.
No to źle pomyślałeś najwidoczniej, jesteś za słaby, ja wygram z tobą, lamusie.
trzy, dwa, jeden, zaczynamy wojnę! Zaczynamy, lecimy, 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 lecimy!
Łe, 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 łe.
Ja idę po swój czołg.
Wynoś się z mojej bazy.
Przyjadę do ciebie czołgiem. A masz!
Ta, czołgiem, dobra, eee, wynocha, sio.
Dobra, dobra, możesz zaatakować, on nawet nie trafnie, nie umie trafić, nie umie trafić.
Idź stąd. No bo za daleko jesteś, no. Dobra, czekaj, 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 pył, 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 pył.
Co ty robisz, co ty robisz? Chodź do tu, chodź do tu, no.
Nie, dobra, wiesz co, ja zaraz do ciebie podjadę, to będziesz miał przechlapane.
Ja też zaraz do ciebie podjadę, patrzcie się widzowie, normalnie bierzemy jakiś wóz, na przykład, nie wiem, czołga bierzemy czy coś innego.
Dobra, czekaj, czekaj. Um, idziemy tędy, widzowie.
Weźmy normalnie tym samochodzikiem pojedźmy. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Jedziemy, Alek, jadę po ciebie, wsiadłem do auta i jadę, ale cię rozwalę, zobaczysz, wow, wow. Sebek, nie spadnij, uważaj, uważaj, ale ciężko się tym autem tu steruje, panie, żeby ja się tu nie zabłądził czasem. Dobra, przejeżdżam przez kolce, te kolce nic nie robią, tu u góry jakaś antena nawala, się zbugowała chyba, a my jedziemy na wojnę z Alkiem. Mogę kierować i strzelać, to naprawdę będzie grube. Alek, halo, halo, jadę do ciebie.
No, halo, Sebek. No jedź do mnie, ja do ciebie też już jadę.
Ją, przejeżdżam przez lasery, zobaczymy, czy się przebije. Tak, bez problemu. O nie, Alek czołgiem, Alek czołgiem, a masz!
Siema. Dobra, to ja wlatuję w twoją bazę teraz.
Czekajcie, o, wysiadam, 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 nie, mój samochód, mój samochód. Gdzie on pojechał?
Idę po ciebie, jadę tutaj prosto na twoją bazę.
Zapraszam, Alek, gdzie jesteś? Chodź tu! Ej, pojechał tam. Czekajcie, przejdę przez domek.
Jadę prosto na twoją bazę.
Tu jest taki domek. Ja przejdę przez niego, żeby mnie te lasery nie rozwaliły. Ajajaj, tutaj jeszcze coś mnie blokuje.
Dobrze, spowolniło cię, czyli moje pułapki działają.
Poczekajcie. Ej, jak spowolniło? Ty to specjalnie zrobiłeś?
Tak, oczywiście, taki był plan od samego początku. Dobra, lecę.
Ej, Alek pojechał do mnie normalnie, do mojej tajnej bazy i chce mi ją rozwalić. Nie mogę na to pozwolić. Szybko biegniemy do niego. On tam jedzie czołgiem, chłopie! Ej, ja tam moje, mo, moje pułapki, moje pułapki!
Idę prosto, wow, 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 nie, pułapki, pułapki, rozbiję się, rozbiję się!
Nie, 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 Alek! <laughs> Alek pojechał, pojechał na dół, patrzcie się!
Nie! Padam w dół, nie!
Rozwaliłem go łapie, jeszcze rakietę! Bum, na niego rakiety lecą! Ale nie wystrzeliły. Alek, gdzie ty jesteś?
Ech. Ja, ja padłem.
Padłeś?
Padłem, no.
To się resp, resp się koło bazy i dawaj, dawaj, dawaj. I przyjedź, przyjedź tu czymś, mam dla ciebie niespodziankę.
No ja właśnie rozwaliłem sobie czołga, no.
A, no dobra, no to cze- czekam na ciebie. Mów, jak będziesz w pobliżu, dobra?
Dobra, czekaj, o, mam chyba kolejny czołg, czekaj, czekaj, dobra, jadę, mam jeszcze jeden.
No dobra, dobra, to zapraszam, zapraszam, zapraszam do mnie.
Dobra, jadę, jadę prosto na twoją bazę, teraz to nie masz szansy, no wcześniej tam cię pułapki zatrzymały, a teraz to masz przechlapane.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy, kto tutaj ma przechlapane, okej. Alek jedzie, jedzie, tak, tak, no zapraszamy, zapraszamy.
Prosto na bazę Sebka.
Co?
No prosto na twoją bazę. Ej, spadłeś?
E, nie, nie, ja tu jestem w jakimś bunkrze.
E, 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 no, mam problem, czekaj, okej, jadę dalej, jadę dalej.
Ej, nie mogę wyjść! <laughs> Ej, Alek jedzie czołgiem, patrzcie!
Nie możesz wyjść? O, trudno, dobra, no to cię rozjeżdżamy.
<laughs>
Chodź tutaj.
Bum, bum, bum! Nie, jest, jest, jest!
Co? Nie, nie, wybucha coś za mną, co to?
A masz! A masz!
Ej, wybuchło coś. O nie, znowu ta pułapka, znowu ta pułapka.
E, wybuchło, wybuchło, tak, wybuchło, o to chodziło, <laughs> ale Alek przeżył!
Ej.
Przejeżdża dalej, ej, atakuje go, patrzcie, strzelam w niego!
Jadę prosto na twoją bazę.
O nie, wjeżdża mi na bazę, wjeżdża mi na wojskową bazę! Alek, rozwalę cię!
I wjeżdżam rozpędzony, pył.
Strzelamy do niego, strzelamy, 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 strzelamy! Co on sobie wyobraża? Ej, wjechał moim czołgiem normalnie sobie tutaj do środka! Nie mogę mu pozwolić przeżyć!
Ej, nie, nie, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj.
A masz! Co nie strzelaj, co nie strzelaj?
Dobra, uwaga, rakieta, pył, wow, rozwaliło ci bazę.
Ej, co on mi tu robi? Nie, nie, nie! Próbuję wejść do mojej bazy! Chodź tu, gdzie ty jesteś, gnido mała?
Dobra, ja uciekam, ja uciekam.
Gdzie on jest?
Ja uciekam do swojej bazy, teraz mnie musisz łapać.
On pobiegł do swojej bazy. Ej, dobra, skończyły się żarty. Skończyły się żarty, Alek.
Leci rakieta. No, skończyły się żarty, skończył się dopiero jak ci rozwalę całą bazę, o.
A se rozwalaj, rozwalaj se na spokojnie, tak, tak, zobaczymy, co tam masz ciekawego, okej. Ja już...
Ej, ma, leci prezent. O.
No, ja, te, te, teraz ja mam dla ciebie prezent, chodź no tu.
Nie, ja uciekam, ja uciekam.
Chodź, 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 Alek!
O nie, nie mogę wrócić. O, o, o. Dobra, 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 muszę się budować.
Szybko, szybko, idziemy do Alka, słuchajcie, i rozwalimy mu trochę bazę. Chodź, Alek, chodź, chodź.
Nie, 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 nie.
Już idę do ciebie, już idę.
Nie, nie rozwalaj, nie, nie rozwala. O, strzela we mnie, strzela we mnie. Nie strzelaj. Zostaw mnie.
Padniesz.
Dobra, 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 czekaj, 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 chodź tutaj, no. No, no, dawaj, no, chodź tu, no, dawaj, chodź, poleć, no.
Ej, tylko mnie nie zwal.
No, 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 no.
A?
I co teraz? No, podejdziesz, taki cwany byłeś.
Ej, jak? Jak? Jak przez mur ty mnie możesz nawalać?
Bo ci wystaje kawałek ręki.
Nie wystaje nic.
Czekaj.
No jak to jest?
Wystaje, czekaj. No mówię, że ci wystaje. Ej, nie, amunicja się kończy. O, dobra, mam inny pistolet. No, cyk, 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 cyk. Ej, nie mam rakiet więcej? O nie, dobra, najgorszej, dobra, trudno. Eee, Sebek, chodź tutaj. Ja już nie strzelam.
No, chodź tu, chodź!
Chodź, no to teraz ja na ciebie czekam, chodź, chodź, dawaj, dawaj. Eee, czy to rakiety? A dobra, ale nie rozwalają nic. No, łatwiutko.
No dawaj, dawaj, Alek!
No, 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 chodź tu, no, dawaj, chodź, dawaj. O, dobra, a, idź, zostaw mnie, zostaw mnie. Okej, padłem.
<laughs> Padł, padł Alek! <laughs> Wygrałem!
No, ale teraz nie wejdziesz do mojej bazy, no, słuchaj.
<laughs> No to patrz, patrz na to, patrz. O, on mnie atakuje skądś tutaj.
No, nie ma, teraz dziura to jest, tu nie ma wejścia. Ej, ale mojej bazy nie rozwala. O.
<laughs>
Ja mam jeszcze jakieś rakiety, halo. E, co, co kolejne? Nie! A nie trafiłeś. <laughs> O, nie trafiłeś, no, a jednak trafiłeś. Ała, prawie w łeb dostałem. O, no, dobra, dobra, czekaj.
Patrzcie, z daleka go rozwalę.
Czy ja mam tu rakiety jeszcze? Ja rakiet więcej nie mam. O nie, najgorsze, skąd ty masz tyle rakiet? Dobra, e.
Ja nie mam rakiet, już mi się skończyły.
Nie wchodź tutaj. Halo, gdzie ty wchodzisz? Co ty?
<laughs> Ej, mały, mały, nie, nie zastrzelaj mnie czasem.
Zwariowałeś?
Ej, co to ma znaczyć?
Dobra, odejdź, sio, sio.
To nie fair, to nie fair, to nie fair.
Co nie fair, co nie fair, wynocha, e.
<laughs>
Ale cię rozstrzeliły, ała, prawie, ej, ty uratowałeś mnie, bo w lasery swoje wpadł. Ej, dobra, cyk. A, nie, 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 ej, ja mówię, ja zbrójki nie mam.
Padnie, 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 wygrał z nim, wygrał z nim. A masz, a masz, a masz, chodź tu. Ej, bronie mi się pokończyły.
Ej, to jak chcesz wygrać, to chodź tu do mnie, dawaj, chodź do mnie, na solo.
Czekaj, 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 bo mi się bronie pokończyły. Muszę sobie tutaj trochę pozamieniać. Ogólnie, Alek, mam dla ciebie bronię. Możesz sobie wziąć. O, tutaj, tak, czekają na ciebie.
Ta, ta, mówisz? Okej, to sobie potem wezmę. Ej, wiesz co, broje mi się skończyły, ja chyba muszę się poddać, chodź, możesz mnie załatwić.
Poddać? Alek nie ma! A, Alek, Alek szykuje na mnie pułapkę, ja się mu nie dam.
No chodź tu, no chodź. Chodź, chodź tutaj, poddajesz się, patrz, bez zbrojki, bez niczego jestem.
Ja wiem, że on się nie poddaje. Tak? No dobra, już idę, już idę.
Chodź. No, możesz mi, ała.
<laughs>
Nie taki był plan.
Hops, hops, hops.
No, no.
Jestem u niego, jestem, jestem, jestem. Gdzie on jest? Nie, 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 nie!
Idź stąd, idź stąd.
Nie! Zwalił mnie! Ej, co za wredny szprycel.
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, odrodzenie.
Dobra, odradzaj się.
Gdzie ja jestem? A, u siebie, dobra. Jestem u siebie tutaj z powrotem na bazie, także musimy szybko do niego jakoś trafić. Ale chodź, chodź, ja cię zapraszam.
Co? Ja nie, ja zostaję u siebie, mi się podobało mnie.
Zostajesz? Aha, no dobra, dobra, dobra.
No. A czemu bym miał do ciebie iść, co?
A nic, tak ci mówię, wiesz?
A, nie, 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 nie. O dwa i pół serca.
<laughs> Rozwalę go!
Nie rozwalisz, nie, mam, mam, mam pięć serc.
Rozwaliłem cię?
Dobra, czekaj. A tu jest też... No, no, no. No, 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 chyba nie.
Padniesz, padniesz!
O, bym spadł, bym spadł. O, dobra. Ej, spadłem.
Padłeś?
No.
Nie, głupoty gadasz.
Jak głupoty gadam, spadłem, no.
Poważnie?
No.
Okej, dobra, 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 dobra. To cho chodź do, chodź do mnie do bazy, ja czekam, no.
Okej, no i co? Ale ja daleko, ty chodź do mnie, bo zanim ja się zrespię i tak dalej.
Nie, no dawaj, dawaj, dawaj do mnie do bazy.
Tak, do, tak, do, do ciebie do bazy mam iść? No dobra.
Tak, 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 tak. Spotkajmy się w połowie, dobra?
Dobra, możemy spotkać się w połowie, to ja już przychodzę z swojej bazy.
No to czekaj tam w połowie, dobra? Ja, ja już i, i, ja już idę, ja już tylko bronię sobie powybieram, dobra? Daj mi chwilę.
Dobra, możesz wybrać, no dobra, spoko, spoko.
Daj mi chwilę, ja sobie tylko bronię wezmę, dobra?
No okej.
No, czekaj, czekaj, jeszcze ja sobie...
No czyli co, wybierasz tam te bronie już? Wszystkie wybrałeś, czy jeszcze nie?
Tak, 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 jeszcze wybieram, jeszcze wybieram. Jeszcze chwilę i idę do ciebie na środek, no.
To ja się na środku schowałem gdzieś, no to możesz
Ja, a czemu się schowałeś? Nie, nie, no wyjdź, wyjdź, pokaż się.
wyjść, no dobra, to wyszedłem, jest, no.
Ej, albo wiesz co? Chodź do twojej bazy.
Do mojej bazy, no dobra, to ja już się cofam, idę do mojej bazy.
Tak, no.
Dobra, już biegnę, biegnę do ciebie, no dobra, już, już, okej.
Okej, czekam tu.
Dobra, biegnę, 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 biegnę do ciebie, widzisz mnie już, czy jeszcze nie?
Nie, nie, chodź tu do ciebie, do ciebie.
No, a, do, do mnie, pomyliłem się, myślałem, że chodziło do ciebie. A, dobra.
Nie, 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 do ciebie, do ciebie.
Do mnie, no dobra, to możemy jednak iść do mnie. Okej, no to idziemy, dobra, dawaj, dawaj.
No dawaj, dawaj, Alek, ja czekam.
No to biegnę już, no przecież ty masz tyle tych pułapek i dziur tutaj, no to ciężko tak. Dobra, e, czekaj, bo pra- wpadłem do tej dziury twojej, do dziury wpadłem, czekaj.
Ej, ty małpo, rozwaliłeś mi bazę.
No to już dawno ci tą bazę rozwaliłem. <laughs> Na samym początku walki prawie.
A, no. A to ogólnie to możesz iść zobaczyć tam do siebie, jak to wygląda, nie?
Dobra. Tak, mogę iść do siebie? No dobra, no to biegnę.
No, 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 biegnij, biegnij, dawaj, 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 dawaj.
No, dobra. I co? I co? Jestem w swojej bazie. No rozwalona jest.
Jak swojej?
No, w swojej.
A ja jestem swojej.
No, ja, a ja w swojej. <laughs> No nie, nie.
A masz!
Idź stąd. No.
Kto wygra? Kto wygra? Wygrałem! <laughs> Easy, easy!
Wpadłem na lasery.
Wygrałem! Sebek królem wojsk! Sebek królem! Tak jest! Wygrał Sebek wojskowy! Joho, widzowie, kolejna wygrana, kolejna wygrana. Alek ze mną nie ma szans! Widzowie, słuchajcie, Alek jest zbyt słaby, ale chętnie zakonkurowałbym z wami. Tak jest, dobrze słyszycie. Wy przebrani na wojskowego i ja przebrany na wojskowego. Jestem ciekaw, kto by wygrał. Jeżeli chcecie takie starcie zobaczyć, to dajcie znaka w komentarzu, a wezmę któregoś z was normalnie, z widzów, którzy subskrybują ten kanał, łapkują normalnie odcineczki yy, i, i będziemy wybierali widzów normalnie i będzie wielkie starcie. Także słuchajcie, czekam na wasze komentarze, łapki w górę i subskrypcje. Ten odcineczek już się kończy, także ja się z wami żegnam. Słuchajcie, moja baza przetrwała, Alka niestety, no nie. Moja baza też jest uszkodzona, ale u niego bazy totalnie nie ma. Także co, nic innego mi nie pozostało, jak się z wami pożegnać, no i zaprosić was na mój drugi kanał na YouTubie, jak i na mojego Instagrama, Sebek X się nazywa. Wszystkie linki zresztą macie w opisie, także wbijajcie. A ten odcineczek już się kończy, także ja się z wami żegnam. Do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!